Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szukam domu.
Mhm.
Po nowym roku postanowiłam, że chcę być bardziej ekologiczna. Chcę kupić taki domek bardzo właśnie, bardzo ekologiczny, ale też...
O, dzień dobry, widzę, że mamy klienta.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem dyrektorem firmy Ściek.
Barbara Jabłońska. Chcę kupić tutaj domek.
Witam panią.
Może porozmawiałabym z którąś z pań o domkach, jakie pani pokazują.
No to może zacznijmy ode mnie.
Dobrze. Pozwoli pani.
Tak, tak. Dobrze,
Może pani by mi coś opowiedziała o tym domku.
no to tak. Mamy dużo, no bym powiedziała pani, co mogłabym, ale co najpierw by pani chciałaby wiedzieć?
Czy w ile czasu pani zajmuje montowanie takiego domku, budowanie go?
No bardzo szybko, dlatego że używamy tańszego sprzętu i po prostu on szybko go montujemy na przykład.
A z czego na przykład są okna albo niektóre właśnie listwy na przykład?
No listwy są z drzew pod ochroną.
Ojej. No dobrze, a czy używa pani plastiku do budowy takich domków?
Tak.
Aha. A konkretnie jakich pani paneli używa?
Konkretnie, no to tak, nie wiem, no dużo używamy, ja nie jestem niestety w stanie tego zapamiętać, więc rozumie pani?
A używa pani bardziej z żywego drewna, czy na przykład płytki, PCV?
PCV.
Aha. A energię skąd pani pobiera?
Z elektrowni.
No dobrze. A mogę się jeszcze zapytać, skąd pani pobiera wodę do picia albo właśnie do mycia?
Ze ścieków.
Ze ścieków?
No a co w tym dziwnego?
Jest ona oczyszczana?
No pewnie, że tak, no proszę pani.
No dobrze. A proszę pani, chciałabym się zapytać, czy jest coś, bo ja mam takie pewne wymagania, żeby w moim domu było coś takiego, żebym jak umyję ręce w wodzie, to chciałabym, żeby ona jeszcze się nadawała na przykład do spłukiwania toalety, później, nie wiem, do produkcji jakichś kompostów albo coś takiego.
No ale po co to pani, no będzie pani specjalnie oszczędzać wodę, no przecież na świecie jest pełno tej wody, no co pani?
No dobrze, to ja jeszcze pójdę do drugiej pani i zobaczę ten domek jej drugi.
No dobrze.
Znaczy, nie zobaczę, ale porozmawiam o tym.
Dobrze, no to myślę, że pani wybierze mój domek, bo wie pani, jak to firmy rywalizują ze sobą.
No tak, dobrze, to dziękuję.
No, dziękuję pani bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam się zapytać, co by mi pani powiedziała ważnego o swoich domkach?
Moje domki są bardzo ekologiczne.
O, a na przykład, bo chciałam się zapytać, mam takie swoje wymagania. Czy mogłabym wodę już zużytą przy myciu rąk dać do spłukiwania wody w toalecie?
No oczywiście, że tak.
O, to mi bardzo pasuje.
Mhm.
A jeszcze chciałam się zapytać, jakich pani paneli używa? Czy to są jakieś sztuczne, czy tworzywa, czy naturalne drewno?
Naturalne drewno.
A jakie?
Drzewo bambusowe.
Super. A skąd pani pobiera energię?
Z wiatraków.
To dobrze, bo właśnie druga pani niezbyt ekologicznie domki produkuje. No dobrze, a ile zajmuje czasu zbudowanie takiego domku? Trochę dłużej niż niż zwykłe takie, jak firma Ściek proponuje?
No, może troszkę dłużej, ale tam zawsze.
No dobrze. A używa pani w budowie swojego domku plastiku?
Nie, drewna. Przecież.
I kamienia.
No tak, tak.
Super. Bardzo pani dziękuję.
Mhm.
Wybiorę pani domek, bo jest naprawdę bardzo ekologiczny.
Dziękuję. Dobrze, no to zapraszam.
To może pójdziemy podpisać tam.
Tak.